Mieczysław Woźnicki został zapamiętany przez włocławian jako nauczyciel i pedagog, a obecna wystawa pokazuje także jego wielki talent artystyczny. Jako jedyny we Włocławku i w okolicy tworzył w takim nurcie modernistycznym i nawiązywał do kubizmu i formizmu w swojej twórczości. W zbiorach muzeum znajduje się ponad 200 jego prac, są to głównie portrety. Całość swojego dorobku artystycznego podzielił na cykle i tych cykli powstało 10. Muzeum Ziemi Kujawskiej i Dobrzyńskiej zaprasza na Niedzielę z kustoszem, która odbędzie się 20 lutego o godzinie 12 w Zbiorach Sztuki przy ulicy Zamczej 10/12, właśnie na wystawie Mieczysława Woźnickiego.